Hej ludziska, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z naszej nie kolejnej serii, lecz z trybu dowolnego do LEGO Star Wars 2. Tak, jak widzicie, mamy tu już postać nową, jest to duch Anakina Skywalkera, czyli po prostu Lord Vadera. Znaczy nie, Anakin Skywalker jest Lord Vaderem, nie na odwrót. Tak. No i tak, dobra, zaczynamy sobie bez zbędnego gadania. I tak, pewnie nie słyszycie żadnej muzyki w tle. Jest to spowodowane tym, że YouTube strasznie się czepia praw autorskich co do muzyki z filmu Władca Pierścieni. Kurczę, Władca Pierścieni, Star Wars, Jezu, mi się myli, kurczę. Ostatnio miałem manię na Władcę Pierścieni, mi się tak ciągle wszystko myli. A ta gra wykorzystuje chyba tylko i wyłącznie przeróżne soundtracki z tego też filmu. No i już miałem dwa przypadki, że mi to całkiem zablokowało ścieżkę dźwiękową z mojego filmu. Jak widzicie, mam tu włączony dodatek, ale to mniejsza z tym. Oczywiście będziemy grać tak, żeby zdobyć wszystko. Pięknie, pięknie. Ja takie nudniejsze sprawy będę pomijał. Znaczy może nie pomijał, będę to przyspieszał. O, to będzie lepsze rozwiązanie. Natomiast dokładnie będę wam opisywał, jak zdobyć wszystkie mini zestawy, czyli tak zwane mini kity, no, czyli tłumaczę na polski, to są po prostu mini zestawy, no. Dobra, otwieramy sobie tą bramę. Ja nie będę tego przyspieszał, bo tak za dużo byście z tego nie mieli, ponieważ już pierwszy mini zestaw widzimy tutaj za tym przejściem, którym nam się nieładnie zamyka, który musimy otworzyć postacią, która jest Sithem. No, czyli najprościej po prostu wziąć Lorda Vadera i wszystko będzie pięknie. Jeszcze tu jest strefa podwójnego wyniku. I okej, teraz będzie przyspieszenie do kolejnego zestawu.
Okej, moi drodzy, i tak, w tym pomieszczeniu znajdziemy, jeśli dobrze wiem, to dwa mini zestawy. Tak, jak widzicie, tutaj mamy coś, co przypomina... Nie wiem, co to przypomina. Chciałem powiedzieć, że to przypomina koła od motoru, czy coś w tym stylu. Ale już sam nie wiem, czy to będzie dobre porównanie. W każdym razie należy to szybko sobie pięknie rozwalić i zejść na dół. Tu mamy troszkę pieniędzy i zestaw. Jeszcze więcej pieniędzy i coś jeszcze? Właśnie, kurczę, nie widzę, żeby tu było coś jeszcze. Tam mamy przejście, ale nie wiem, czy to mi się akurat tutaj przyda. A oczywiście tutaj wejdę od wszelkiego. I tutaj mamy chyba tylko samą kasę. Ale kasa też jest ważna, szczególnie w trybie dowolnym. Ale tu nawet nie można przejść do tamtego pomieszczenia, gdzie mi zestaw, więc bez problemu. Okej. Wbijamy sobie tutaj. Może słyszycie, że ja jestem troszkę chory. Mam nadzieję, że wam to aż tak bardzo nie przeszkadza, ponieważ mój głos nie jest w tej serii najważniejsze, tylko chodzi wam, żeby pokazać wam, jak to wszystko pięknie zdobyć w prosty sposób. Tak, tutaj nam się wysuwa już ten mostek, a my sobie tutaj budujemy naszą mocą Jedi wspaniałą platformę i sobie na nie chycamy i zdobywamy już nasz trzeci mini zestaw przyspieszenia. I tak, okej, moi drodzy, widzimy się już tutaj przy drugim wejściu do trybu dowolnego, tak jakbym to mógł ująć. I tak, tutaj mogą być tylko łowcy głów. Leia ma ten swój śmieszny hełmik, cokolwiek by to nie było, i dzięki temu traktują jako łowcę głów, nie wiem czemu. Tak naprawdę to nie wiem czemu, ale to jest mniejsza z tym, tak. I tak, dobra. Ja tu sobie wszystko porozwalam. I to wszystko też będzie w przyspieszonym tempie, chociaż chyba trochę nie, jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie tutaj sobie wszystko to porobię i do was wrócę.
Dobra, a więc tak, jak już doszliśmy tutaj, mamy tutaj dwa przejścia. Tutaj nie trzeba nic zrobić, żeby się one otwarły. Wchodzimy do nich i nam klocki wyskakują na twarz dosłownie i przenośni. Budujemy sobie to przejście. W magiczny sposób nam się to przejście pojawia i za przejściem mamy czwarty już nasz mini zestaw. No, więc tak. Kolejne przyspieszenie i widzimy się za chwilę. Tak, tutaj widzicie, zdobyliśmy już drugą naszą taką fioletową buźkę z winogrona. No tak, przyspieszenie, zią. Tak, tutaj możemy sobie zbudować takie sobie sympatyczne autko, które będzie nam potrzebne później, więc się po nie potem wrócimy. I tak, tam właśnie zdobyliśmy naszą trzecią buźkę z winogrona i tym samym odblokowaliśmy tam nasz piąty mini zestaw. Okej, więc tak. Widzicie już to pomieszczenie za mną. Tutaj byłby czerwony klocek, ale jako że ja już go niestety, niestety zdobyłem, prawdę mówiąc to tak trochę niechcący, ale już tutaj nie będę usprawiedliwiał. Nie wiem, czemu nie chce mi załapać tamtego drugiego. O, dopiero Luke Skywalker może. Nie wiem czemu, tak, ale tak na chwilkę i znika. No, ale powiedzcie mi, czemu ja tego... O, dopiero. Dobrze. Jakoś tutaj, po zniszczeniu czegoś, chyba właśnie tego, powinien się pojawiać czerwony klocek. Nie jestem pewien, nie chcę was teraz tutaj oszukiwać, ale no cóż, wybaczcie mi.
No i dobra, wracamy się potem mini zestaw. Pięknie, już nasz piąty. <clears throat> I wsiadam do tego autka. Okej, więc tak. Jesteśmy już w tym pomieszczeniu. Możemy sobie to zbudować, nie wiadomo po co, ale to mniejsza z tym. Mamy tutaj jakieś takie dwa różne bloki, dwa różnej wielkości bloki, tak. Używam je, żeby tutaj sobie pięknie doskoczyć po szósty mini zestaw. Bierzemy sobie nasz samochodzik i ruszamy dalej. Nie będę teraz przyspieszał, ponieważ tutaj w krótkim odstępie czasu będzie... A bo dobra, to jeszcze przyspieszę i widzimy się zaraz.
No i dobra, jesteśmy już tutaj. No ja nie wiem, czy tutaj zrobiłem tylko tyle, że całą kasę wyzbierałem, prócz jednego, gdzie tutaj zamiast pieniążków, znaczy nie, oprócz pieniążków, tworzy nam się przejście prowadzące do siódmego mini zestawu. Jest pięknie wszystko. Otwieramy sobie te wrota. Tylko ludzie mogą wejść, znaczy tylko ludzie i duchy. I okej, widzicie, jesteśmy już tutaj i ten samochodzik będzie nam potrzebny tutaj i nigdzie już więcej. Okej. Samochodzik sobie może spaść i tak. Trzeba wjechać na tą, jak to nazwać, na ten podnośnik i to wszystko w zasadzie. Trzeba wjechać na ten podnośnik samochodem. Nie wiem, czy tylko tym, ale akurat ja zawsze tym to robiłem, ale chyba tylko tym to można zrobić. Bo tam jeszcze jest jeden samochodzik, tam gdzie był ten czerwony klocek, tam może wam to pokażę. Tam była chyba karetka, czy coś w tym stylu. No i dobra, i cięcie dalej. I okej, od tego miejsca już skończę z przyspieszaniem. Tak, otwieramy sobie to przejście, budujemy terminal, chociaż nie wiem, czy to jest konieczne, ale sobie go zbudujemy. W każdym razie pokażę wam, co robią te terminale. Nie jest to żadne potrzebne ani coś, to jest tylko tak for fun po prostu. Te terminale robią coś takiego. Wyrzucają wszystkich Szturmowców i nie tylko na przestrzeń kosmiczną powinien się udusić, ale co tam. Czasami się też zrespi tutaj tego szturmowiec w samych gaciach, co jest trochę śmiechowe, ale wiecie. Powaga, no. Dobra, już tego tutaj nie będę wszystkiego robił. Jedyne co zrobię tutaj, to tylko poniszczę to wszystko. Okej, zamieniamy się w łowcę nagród, czy tam w łów, to jest prawie to samo. Musimy to wszystko, to metalowe główienko sobie rozwalić, że tak za przeproszenie powiem. I dziewiąty mini zestaw. Tak, dziewiąty, jeszcze tylko jeden mini zestaw i wszystko, wszystko, moi drodzy. Otwieramy sobie te dwa przejścia. Właściwie to kapsuły ratunkowe to są, ale co tam. Dobra, mamy. Wziąłem jego, ponieważ w sumie weźmiemy to, aktywujemy tą wajchę. I musimy sobie coś takiego zrobić. Jest pięknie. Woda zostaje zassana. Znaczy nie. Tam. Dobra. Był dźwięk, jakby była zassana, więc tak powiedziałem. Dobra. Drugą wajchę przekładamy i nam się otwiera ten terminal. Mamy teraz do niego łatwy dostęp. I teraz zamienię w tego ducha, ponieważ chcę go mieć po prostu. Otwieramy sobie to, otwieramy sobie to. I to jest, moi drodzy, wszystko. 208 tysięcy monet zdobyłem w trybie dowolnym i oczywiście wszystko, co można, zdobyłem. I tak, to był pierwszy odcinek. Jeśli się podoba, to weź sobie łapkę w górę. Nie będę wypuszczał tego od razu, ponieważ pewnie wyglądałoby to tak, że wrzucę jeden odcinek i dopiero po tygodniu będzie drugi. Więc najpierw nagram sobie przynajmniej całą czwartą część i dopiero zacznę to wrzucać, chyba tak. Dobra. Widzicie, to był statek z filmu fabularnego tego pierwszego, tak. No i dobra, co? Kontynuujemy z Islay i to by było na tyle w tym odcinku. Jak już mówiłem, myślę, że się podobało, zostawcie sobie łapkę w górę, ciekawy komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.